Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Ostatnio Wam proponowałem bardzo fajny serwis yy, googlowski, który bardzo pomaga w nauce języka. Jest to serwis Ngram Viewer. I słuchajcie, yy, całkiem niedawno w komentarzu ktoś poruszył kwestię słowa zwrotu kilka. Wiemy, że w języku angielskim jest kilka zwrotów na kilka. Robiłem o tym filmik, link macie u góry. Więc mamy do dyspozycji a few, several i a couple of. Najbardziej kontrowersyjny jest a couple of, yy, gdyż on może też znaczyć para, tak? Bo a couple of people to może być po prostu para, czyli dwie osoby. Ale jest problem taki sam jak u nas, że to też znaczy parę. Yy, z tym, że my mamy odmianę, tak? Mamy para albo parę ludzi, no to wiadomo, że to jest na pewno więcej niż para. W języku angielskim nie ma odmian, więc ewidentnie jest problem. Ktoś w komentarzu napisał, że żył, mieszkał w Ameryce kilka lat i zauważył, że couple of jest tylko stosowane jako dwa. Ja tam odpisałem, że podpytam native speakerów i rzeczywiście pojawiła się kontrowersja. Do tego nawet Brytyjczyk jeden napisał mi, że dla niego a couple of to, to w zasadzie też jest chyba tylko dwa, ale zaraz został, że tak powiem, poprawiony przez innych native'ów brytyjskich, którzy powiedzieli, że absolutnie. Więc tak czy siak jest kontrowersja, tu nie ma wątpliwości. No ale jeszcze mamy do dyspozycji a few i several. I teraz pytanie, który jest częściej używane, z jakimi rzeczownikami? I tak pomyślałem, że pobawimy się właśnie dzisiaj Ngram Viewer, który nam to wszystko pięknie pokaże. Czyli kto jeszcze nie zna tego serwisu, on pokazuje użycie danego słowa w przeciągu prawie dwustu lat. To są dane googlowskie, które gdzieś tam gromadzi. I mamy od roku tysiąc osiemset do dwa tysiące osiem. Tu sobie możemy ustawić lata between i ustawiamy, jakie lata nas interesują. Możemy wybrać ogólny angielski, możemy wybrać amerykański, brytyjski, australijski i tak dalej. Ja ustawiłem ogólny angielski. I chciałem się, słuchajcie, pobawić z przeróżnymi rzeczownikami. I jako przedmioty te rzeczowniki, ludzie i okres czasu. No i zauważyłem ewidentną zależność. Czyli na początek, na początek wrzucimy sobie, słuchajcie, rzecz. Wpisałem kilka samochodów. Czyli a few cars, several cars i a couple of cars. No i zobaczcie, co nam wyszło na przestrzeni lat. Yy, powiem wam, że jestem troszeczkę zaskoczony. Byłem przekonany, że a few zawsze wyjdzie na pierwszym miejscu, a tu jednak troszeczkę przeskoczył several. Several cars, jako kilka samochodów, jest wyżej notowane, czyli częściej używane niż a few. I oczywiście bez zaskoczenia na samym dole a couple of cars.
Teraz, słuchajcie, podmienimy rzeczownik i mamy książki. A few books, several books i a couple of books. I co się dzieje? Zobaczcie, zdecydowanie, zdecydowanie znowu wygrywa several. I znowu byłem zaskoczony. A few jest niżej, dużo niżej. Tak to wygląda ten wykres na przestrzeni lat. Czyli zobaczcie, że several kiedyś było bardzo popularne. Tutaj wiek dziewiętnasty, potem spadło i potem znowu rośnie. No język cały czas w jakiś sposób tam ewoluuje. Ok, podmieniamy, słuchajcie, rzeczownik teraz na ludzi. Mamy a few boys, several boys i a couple of boys. No wiadomo, że a couple of boys to tym bardziej jest kontrowersyjne, bo tu ewidentnie może być para jako dwóch chłopaków. Czyli tutaj wynik akurat może być mocno zakłamany. Tak czy siak, słuchajcie, znowu wygrywa several. Several boys częściej używane niż a few boys. No i na sam koniec stwierdziłem, ok, to przetestujemy teraz okres czasu. I ustawiłem kilka dni. A few days, several days, a couple of days. Tu akurat zwrot a couple of days moim zdaniem jest bardzo często używany właśnie jako kilka. I zobaczcie, co się dzieje. Tym razem wygrywa a few. Czyli wygląda na to, że do okresu czasu preferują właśnie a few, a nie several. Natomiast several preferują do przedmiotów czy też ludzi. Tak to wyglądało na przestrzeni lat. No i żeby się upewnić, że rzeczywiście tak jest, dałem jeszcze, słuchajcie, kolejny okres czasu, czyli tygodnie. A few weeks, several weeks i a couple of weeks. I co się dzieje? Znowu wygrywa a few. Potem several, no i znowu na samym końcu a couple of. Czyli słuchajcie, myślę, że wniosek jest jednoznaczny. Do przedmiotów czy też ludzi śmiało several i a few, z tym, że częściej several. Natomiast do okresu czasu preferujemy a few. Dzięki.